SmileSlow, SmileSlow, ty śpisz?
Ale ta poduszka jest miękka, jaka fajna, jaka fajna.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Co jest, co się dzieje, co się dzieje?
SmileSlow, obudź się!
Ej, ej, ej!
Obudź się, budź się!
To jest, ja zasnąłem na poduszce, jest taka miękka, jest taka fajna.
Musisz coś zobaczyć, coś się pojawiło na wiosce!
To pojawiło się, ale zobaczyłem taką fajną poduszkę.
Za oknem, zobacz, ty masz tutaj dobry widok, zobacz! Nie widziałeś, kto to postawił może?
Ale fajna. Co jest? Czego ty mnie...
No zobacz tutaj za oknem, co jest!
Ej, nie budź człowieka, jak śpi w nocy, przecież ja śpię w nocy.
No patrz, czekaj, rozwaliłam to tobie tutaj szkło.
Co ty tam Ej, co to?
Masz, patrz.
Tam faktycznie... Ej, czekaj, czekaj, tam coś się pojawiło, dobra.
Co to jest?
Dobra, pamiętajcie o mojej poduszce, ja na razie muszę to zobaczyć. Co to się pojawiło? Jakiś pędzel? Co? Co to jest?
To są jakieś obrazki, jakieś pędzle, o co chodzi?
Rysowanie? Jakieś rysunki! Ale po co? Do czego? Czemu tam aż tych 4 rysunki? Livia jest w szoku, ty też jesteś w szoku, ale wy tego nie zrobiliście?
Nie słyszałeś nic w nocy?
Nie, nic nie słyszałem, ja sobie śpię, jest noc, ja sobie spałem na fajnej poduszce, widzowie, eleganckiej takiej dla Shiby, fajna, mięciu.
To ja nie wiem, skąd się to wzięło.
No, a wy mnie budzicie, czemu mnie budzisz? No Patty, no.
No bo zaciekawiło mnie to, może podejdziemy, zobaczymy, co tam jest.
No dobra, podejdźmy, sprawdźmy to. Troszeczkę mi wygląda na mega dziwne.
Wiesz, że ja lubię takie rzeczy, chodź podejdziemy.
A wy widzowie pamiętajcie też o mojej nowej kolekcji Shiba, nowe koszulki są, Shiby, Notes i nawet też zeszyt SmileSlow Team i kosmosowa koszulka fajna, możecie polecieć z nami do kosmosu. To jest hit dosłownie, także wpadajcie po moje nowe bluzy, koszulki, kolekcja trwa na smileslow.pl, a my idziemy zobaczyć. Idziemy, biegniemy szybko zobaczyć, kto tam jest i dlaczego to się pojawiło, o co w tym chodzi?
Dawaj, dawaj, szybko.
Dobra, idziemy, idziemy, szybko wybiegamy, wybiegamy. Co to jest? Jakiś pędzel na środku? Malowanie Mona Lisy?
Tam są obrazy jakieś.
Przecież to jest ciężkie! Ej, to jest mega ciężkie! Faktycznie obrazy do malowania, ale... <gasps> Jo, ale tak narysować?
Jaki więc...
Co? Przecież to jest mega ciężkie!
Co to jest? Jaki pędzel?
Nie, no tak narysować, yo! On normalnie za głowę się chwyta, żeby narysować Mona Lisę! Jest mega, mega ciężko! A ten jak narysował, yo! Ej, ten narysował prawie perfekcyjnie! Ale ja tak nie umiem rysować.
No, bezbłędnie.
Dzień dobry, dzień dobry. To ja, pan Szczotka.
Co jest grane? Kim ty jesteś?
Jestem panem Szczotką.
Pan Szczotka?
Jaki duży.
Tak, to ja, pan Szczotka.
Ale przecież ty jesteś z tego... Co jest? To jest z tego grafiki, z tego obrazku. Ty istniejesz serio? Jak ty przyszedłeś do Minecrafta?
To ty postawiłeś?
Proszę, to pędzle dla was. Bierzcie, proszę, częstujcie się po jednym.
To pędzle? Ej, wyrzuca pędzle.
To dla was, proszę bardzo.
To jest. I my mamy tym rysować?
Co z tym zrobić mamy?
Co?
Tak, tutaj macie płótna. I tutaj będziecie rysować.
Płótna? A faktycznie widzę.
Robimy konkurs.
Ale ja nie chcę malować, jest
<laughs>
Ej, on jest taki zły, ej, ale ktoś z nim przyszedł, ej, to villagerowie!
noc, ja chcę iść spać.
Każdy z nich trzyma jakąś broń! O, ej, a po co ci...
To są moi strażnicy malarstwa.
Strażnicy malarstwa?
Tak.
Jo, ej, jesteśmy strażnikami, a po co ci strażnicy? Po co ci takie coś?
Bo jeśli ktoś z was będzie brzydko rysował, to zostanie rozwalony.
Co? Za brzydkie narysowanie zostanę O nie, nie, tylko nie to!
No to chyba jest jakiś żart.
Więc lepiej ładnie malujcie.
Nie!
O O nie!
Nie, nie, jestem w szoku! Nie, ja nie umiem malować!
Ja tak nie umiem za bardzo malować.
Ja nie umiem malować! Ja nie umiem malować, serio, nie umiem malować, naprawdę przysięgam, nie no.
No co wtedy się stanie? O nie, tylko nie
Dawaj z tej
Nie umiem.
to.
podłogi.
To jest, to mamy naprawdę serio rysować, ale panie Szczotko, ja w nocy się śpi, ja w nocy śpię na poduszce, nie, ja nie rysuję w nocy, ja nie umiem w nocy.
Teraz się rysuje, rozumiesz?
O nie, mamy O, Oliwia płacze, dobra, no to w takim razie musimy narysować, dobra, ale co rysujemy, co rysujemy?
Ej, on brzmi groźnie.
Uwaga, pierwsza runda, rysujemy kota.
Kota?
Kota?
O nie, kota, dobra, no musimy narysować jakiegoś
<laughs> Kota
Macie
dobrego kota.
narysować?
minutę.
Dobra, no to w takim razie szybko rysujemy, mamy tylko minutę.
Minutę? Ja nie zdążę.
Narysować kota, inaczej jak nie narysujemy kota, to odpadniemy i będzie coś takiego puu i odpadnie
O nie, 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 nie.
Strażnicy, pilnujcie, czy nie oszukują.
i będziemy... Dobra, szybko, szybko, szybko rysuję kota, rysuję kota, jak kota. Dobra, kot ma na pewno, czekaj, pomaluję sobie to wszystko, zapełnię sobie całym filem. Dobra, tak będę, narysuję tutaj kota, okej. Kot ma na pewno takie wielkie uszy, dobra. Ten kot musi być ładny. Ale kto odpadnie z najgorszym rysunkiem, tak? To było z najgorszym?
No tak. Więc lepiej się
O nie,
O nie najgorzej.
postarajcie, żeby nie być ostatnimi.
Dobra, dobra, musimy się mega mocno szybko postarać. Dobra, ja narysuję tego kota, jak będzie miał tutaj jedną łapkę, będzie taki uśmiechnięty. Ten kot będzie stał.
Strażnicy was obserwują.
Ten kot będzie stał na dwóch łapkach, dobra, tutaj z rączką w górę. Okej, musimy naprawdę dobrze to narysować, bo pan Szczotka nas rozwali.
Ja nie umiem tak ładnie.
Ale musisz, Patty, musisz bardzo szybko, ładnie. Dobra, ja narysuję kota, a kot jakiego koloru? Ja nie wiem, różowego? Jest kot różowy, czy nie? <laughs> Ja nie wiem, a jakie koty są?
Ja zrobiłam białego.
Zielony, a jest kot zielony? Ja nie wiem, chyba miałem kiedyś kota zielonego. Dobra, okej, to teraz damy oko, oko będzie miał niebieskie.
Uwaga, czas się kończy.
Co?
To jak to jest niemożliwe, to jest za szybko.
Tak szybko? Ja nie wiem, czy narysowałem kota, czy to jest kot, czy co to jest. <laughs> O nie, masakra.
Zostało 10 sekund.
O, mamy problem, mamy problem, dobra. Czekaj, tak tu, narysowałem. O, to jest kot, chyba jo, okej, dobra. <laughs> Ja nie wiem, jak chyba padnę. O nie, <laughs> Livia ma jeszcze gorzej, Livia ma jeszcze gorzej. Minutę to za mało czasu, no mega, ale tragedia, to mój jest lepszy.
Dobra, już zrobiłam.
A twój, wow, Patty!
Kota
Ale fajny!
Dobrze, dobrze.
narysowałam.
Ej, a mój jest <laughs> jak falonek.
Uwaga, oceniam.
Dobra, okej, ocenia.
To ty masz za kosmitę, to nie jest kot.
Pan Szczotka, odsuńcie się, odsuńcie, odsuńcie się.
Uwaga, oceniam.
Okej, pan Szczotka podchodzi, ocenia. Jo, jak patrzy, jo. Jaka ocena dla Patty?
Ciekawe. Pani w białym.
Pani, tak, to jest Patty.
Tak, to ja.
Oceniam na 5.
Jaka ocena? 5!
O, dziękuję.
Dostałaś piątkę! Dobra, a teraz ja, mój na środku jest, pan Szczotka patrzy.
Uff, o, mogę odetchnąć.
Pan pomarańczowy.
Tak, jaka ocena? Jak patrzy, jo, jak dokładnie pan Szczotka.
To taki kot kosmita miał być, tak?
Kot kosmita, tak, tak, to jest kot kosmita, tak, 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 to jest Shiba.
A to takie fajne, taka abstrakcja trochę, prawda?
No, fajny rysunek czy nie?
O, dobrze, dobrze, widzę, tu pan artysta rośnie. No, daję 6.
Artysta.
Jest! <laughs> Dobrze. A Livia, wow.
Dobrze, dobrze.
Brawo!
<gasps> Livia, jakie słabe, yo! Ej, dobra, jakie słabe. Livia, jakie teraz?
Pani Różowa.
To teraz?
Pani to chyba sobie ze mnie żarty robi. Co to ma być?
O, o.
Co to ma być?
O, o. Chyba musi...
Pan Szczotka się wkurzył! O, o.
Eliminacja! Strażnicy, proszę wyeliminować, już!
Co? O nie, start eliminacji, nie, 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 nie róbcie jej nic, to moja koleżanka, nie róbcie jej nic, nie, nie, Livia, Livia, ju, padła, <gasps> Livia, o nie, Elf została
A, uwaga! O, o.
Gratuluję państwu.
wyeliminowana, wyeliminowana, nie ma Livii, nie ma Livii, o, o.
Dlaczego tak surowo?
Ale zasady były znane od początku, prawda?
No tak, ale co teraz, co teraz, co z nami, co z nami, jest nas dwójka, co teraz?
Teraz zapraszam was do dalszego etapu.
Dalszy etap! O jo, dobra, ej, ja nie umiem tak rysować.
Ja nie wiem, czy ja chcę.
O, będzie dobra, bo musimy się naprawdę postarać rysować. Widzowie, rysujcie z nami, jak umiecie, kto umie rysować, ten rysuje z nami. Dobra, co teraz my robimy w takim razie?
Uwaga, stawiam portal.
To? Jaki portal? Nie, nie, nie chcę, co to za portal będzie? O, patrzcie, stawia jakiś portal, to będzie drugi etap po tym.
Czyli my będziemy musieli gdzieś tam przejść? No serio?
No nie wiem, pan Szczotka zaprasza nas dokądś, ale ciekawe gdzie. Ej, patrzcie, postawił jakiś portal, może do jego świata, bo on jest też taki brązowy i postawił portal.
Zapraszam.
Jo, mamy tam wejść do środka, pan Szczotka?
Ja nie chcę.
Panie?
Tak, wchodzimy.
Okej, chodź Patty, chodź Patty, musimy iść.
Ja nie wiem, ja się boję.
O, ja też jestem w szoku, też jestem w szoku. Dobra, uwaga, idziemy.
Pan strażnik wam też grozi, także zapraszam.
Chodź Patty, chodź Patty, chodź Patty.
Dobra, no idę, no dobra już, no.
Okej, wskakujemy, wskakujemy tutaj. Wow, teraz ta stepa, co będzie dalej, panie Szczotko? Co się stało? Gdzie jestem? Wszyscy gracze są dookoła?
Gdzie ja jestem? Halo?
Ale na środku jest wielki pan Szczotka! O nie, on się zmienił. Jestem panem pędzlem, szczotką. W każdej rundzie otrzymasz mu minutę do narysowania. Co? Minutę rysowania? Przecież minutę jak narysować?
Jak to minutę?
Minuta to za krótko.
O nie, ile tu osób jest! On wszystkich tu sprowadził. Zobaczcie, tam są dziewczyny po prawej, po lewej. Dokąd my nas... O!
Widzę cię, Smile!
Wow! Ej, mam płótno do rysowania!
O!
<gasps> Musimy szybko!
Wieloryb!
Szybko musimy rysować!
Ej, już mamy rysować?
Wieloryba! O, musimy pospieszyć się, bo nas pan Szczotka wyeliminuje i wtedy
No dobra.
Jak wygląda wieloryb?
będzie po mnie.
Zapomniałam aż!
Dobra, wieloryb, jaki wieloryb jest? Wieloryb jest taki wielki, taki duży, taki, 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 taki. I ogon on ma gdzieś taki, dobra.
Nie zdążę!
Taki ogon on ma, czekaj, taki ogon mu narysuję, dobra. Tu ma jedno wielkie oko, tu będzie uśmiechnięty, dobra. Tu zrobimy mu kółko, że tu wodę on pryska, leci, bo wieloryba musimy zrobić, czajcie.
Ej, ja nie umiem rysować wieloryba.
Ja też nie umiem!
Ej, Livia, też tutaj jesteś w ogóle? Ej, tutaj Patrycja, wy też jesteście, nie wszyscy?
No ja jestem, no.
Jo, tutaj jesteśmy właśnie wszyscy.
<laughs> Ja jakoś na robię? Co jest?
Dobra, takie coś robimy. No a teraz tutaj muszę wodę zaznaczyć. Dobra, tutaj woda. Tu jest woda, że on pod wodą płynie. Dobra, teraz musimy szybko narysować, inaczej odpadnę.
Właśnie woda!
Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę.
Jest jakieś wypełnienie tego?
Kliknijcie łapeczkę.
Jest takie wiaderko.
A dobra, dziękuję.
Dobra, teraz tu. Teraz tu, teraz tu, teraz tu. Dobra, okej.
O, mam.
Szybko, szybko, to jest wieloryb. A jakiego on koloru jest wieloryb? Wieloryb jakiego koloru jest? Ja nie wiem, jakiego koloru wieloryb.
Niebieskiego.
Niebieskiego? Serio? Dobra, wypełnię to może tutaj.
Taki, no, taki trochę szary, no.
Taki szary, czy nie? Szary? O nie, najgorzej, nie wiem jakiego koloru on jest. Dobra, zrobię takiego.
Ej, ja w ogóle nie ogarniam, co tu się dzieje.
Dobra, zrobię teraz oko.
Za mało czasu.
Teraz mu zrobię pędzelek tutaj, że ma żółte oko. Czekaj, tutaj słońce narysuję. O, elegancko, że słoneczko świeci.
O nie!
Dobra, teraz tu musimy to ten.
Co ja zrobiłam?
Szybko, trzeba się pospieszyć.
30 sekund zostało.
Trzeba się pospieszyć, bo mało, bardzo mało. Dobra, o, zrobię coś takiego.
O nie, co mi się stało? Mam problem.
Tu na dole wypełnię to jakimś, czekaj, falami, jakimś takim czymś. Dobra, tu wypełnię. O nie, mi się maznęło, co ja zrobiłem? O, nie, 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 14 sekund, jak tak szybko? Dobra, zrobiłem wieloryba, coś takiego mu zrobiłem, no nie wiem. Jeszcze go pokoleruję, czekaj, tutaj wezmę to.
O nie.
Dobra, teraz tutaj muszę wypełnić. O nie, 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 co zrobiłem, co zrobiłem? Dobra, teraz tutaj wypełniam. Okej, i... O, koniec!
O
No nie, nie zdążyłam wszystkiego narysować.
Nie! Koniec!
Ja tak samo.
Pamiętaj jedną regułę. Ej, pan Szczotka stał się zły! <gasps> Jaki straszny!
O nie.
O nie, pan Szczotka, co pan Szczotka zrobił? Daj mi sekundę na skomplikowanie całych twoich rysunków. O nie, pan Szczotka jest zły! I on chce nas teraz rozwalić. Kto najgorzej narysuje, ten odpadnie. Teraz zobaczysz, co narysowali twoi przeciwnicy. Pff, co to jest?
O! <laughs>
Kto to narysował?
No nie. To chyba delfin.
Ej, dobra, mówcie kogo to jest. Nela, Nela, o, Nela taki fajny nawet.
Fajnie.
No, zobaczymy.
Ej, Nela fajny, podoba mi się.
Oceniajcie nasze rysunki. Kto to narysował? Pff, jakie słabe
Co to w ogóle jest?
Ale słabe.
tragedia. Masakra. A to jest 2, 0.
To nawet nie jest wieloryb.
Co to jest?
Co to jest, no?
Ktoś narysował zoo? A ten kto to zrobił? <laughs> Słabe. Moje będzie lepsze, zobaczycie. Ja muszę to wygrać. Ja mogę... Uuu, to jest ładne.
O, słodkie.
Jak coś, to mówcie, kogo to są.
Ej, no fajne.
Kogo wasze jakie rysunki są. Uuu, to jest...
O, to mój.
To twój?
O, fajnie.
Nie zdążyłam bąbelków narysować.
Nawet fajnie. A ja później szybę. A to jest mój, to jest mój, podoba wam się?
O, fajnie.
<laughs>
Ej, no fajne.
Jak ty to szybko, ja nie umiałam.
To ja zrobiłem, to ja zrobiłem.
O, to mój.
A to twój, co to za wieloryb? Nie no, masakra, tragedia.
Ej, Patty też ładny.
No co, ja nie umiałam tak szybko.
Co to jest?
<laughs>
To chyba ryba.
<laughs> Co to jest? Nie tragedia, masakra, jakiś słaby rysunek.
Najgorszy rysunek mamy wybrać.
Najgorszy rysunek wybieramy, dobra, ja wybieram, ej, ja wybieram ten rysunek, on jest najgorszy, tragedia, masakra, dobra, wybieram go, najgorszy.
Ja już wybrałam.
Bum, dałem łapkę w dół.
Ja też wybrałam.
Łapkę w dół dałem teraz temu rysunkowi, bo wybieramy najgorszy, a później najlepszy. Pan Szczotka, teraz wybierz najlepszy.
Teraz najlepszy rysunek?
Teraz najlepszy wybieramy, dobra. Smile Slow Team! Ciekawe jaki wybierzemy. Ja wybieram może Nela, albo ten mi się podoba. Czekaj, ja nie wiem jaki. Jaki wy mieliście, zapomniałem. Dobra, Nela mi się podoba. Albo nie, Nela nie. Ja mam 2 sekundy, dobra, zaznaczyłem ten u góry. Ten obok mnie zaznaczyłem, nie wiem kogo. Ale ten był ładny. Jula odpada, patrzcie, o, wybuchła!
O nie!
Nie ma jej!
Po niej jest, kto najgorzej narysuje, odpada na zawsze. Dobra, teraz świeca.
Pieca!
Musimy narysować świecę. O lol, dobra, świecę, już mam jakiś pomysł.
Jaka muzyka, jakie napięcie!
Ej, co ja zrobiłem? Dlaczego mi się...
No właśnie, dlatego się tak stresuję.
Dobra, szybko, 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 szybko. Teraz zróbmy tutaj to. Dobra, stół, stół. O nie, co ja robię? Dobra, szybko teraz stół musi być taki.
Dobra.
Dobra, widzowie, ładnie rysuję. Taki, okej, tu zrobimy to na brązowo, tutaj tak. Elegancko to jest taki stolik właśnie. Dobra, i teraz tutaj świeca, musi być to świeca. Świeca jest jakiego koloru? To jest właśnie pytanie. Świeca może być też taka brązowa.
No każdego koloru może być.
Dobra, to narysuję taką świecę, która się będzie paliła. Dobra, tak zrobimy. Tutaj kolor. Widzowie, oceniajcie mnie, jak ja rysuję świecę. Napiszcie w komentarzu, czy wam się to podoba, czy nie. Dobra, a teraz daję tutaj, że będzie się paliła. Tu będzie ogień. Co się stało? Dobra, tutaj muszę. Okej, dobra, tu będzie się paliła świeca. Elegancko. Stół musimy pokolorować. Stół będzie taki szary. Dobra, jak wam idzie? Ja zrobię tutaj
Mi
No ja nie
stół.
jak na razie dobrze.
umiem się skupić w ogóle.
Chociaż nie, chociaż nie. Tutaj zrobimy może...
Chyba zdążę.
O nie, mamy 50 sekund! Dlaczego pan Szczotka daje tak mało czasu? Czemu tak mało? Pan Szczotka jest powolony. Dobra, damy... No nie, to jest tragedia, to brzydko wygląda. Nie no, masakra. Dobra, obrus zrobię, obrus zrobię. To będzie obrus może. O, obrus, o, od razu lepiej wygląda. Dobra, i teraz zrobimy może też z chmurki. Ja lubię chmurki rysować. Dobra, to będzie jedna chmurka. Tu będzie druga chmurka. Ja jestem dobry w...
Ej, dobra, mi w tej rundzie dobrze poszło.
Okej, to jest moja świeca.
Ja już kończę.
Dobra, teraz tutaj muszę to... O nie! Co się dzieje, co się dzieje? Ja źle narysowałem, mam 20 sekund! Czemu tak szybko?
Nie!
Dobra, to jest moja świeca, ale jeszcze zrobię obramowanie takie. Może zróbmy obramowanie. Czyli tutaj ten czarny kolor, dobra, tu zrobimy obramowanie. Teraz tu, teraz tu. O tak, elegancko, dobra, jest. Jakoś to wygląda, ale świeca na stole, nie wiem jaka to świeca, ale jakaś to będzie. Dobra, takie coś zrobiłem i możemy płótno wypełnić jeszcze może niebiesko całkowicie. Może to będzie coś takiego? O dobra, jest, mam. <laughs> Haha, lepiej wyszło, dobra, pan Szczotka, koniec, koniec.
Ja cię! Zrobiłam!
Zabrał nam płótno, on nam zabiera, a raz otwiera i to on decyduje.
Uff.
Daj mi sekundę na skomplikowanie całych rysunków. I zobaczcie, ile ludzi jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu nas zostało, siedmiu, Livia. Uuu, kto to narysował?
O, jaka świeczuszka.
O, ciekawe.
I słoneczko.
Uuu, fajnie, nawet fajnie. O, to też, kto narysował?
O!
Nie wiadomo, nie wiadomo kto.
To nie ja.
Nie wiadomo.
Nie mamy swoich ników, więc nie wiemy. O, jakie słabe!
O!
Pff, tragedia. Nie no, masakra.
No to nie wygląda jak świeczka.
Dobra, uuu, wow,
Oto moje.
O, ładnie!
jakie fajne! Ej, dobra, to mi się podoba. Livia, Nela, słabe Nela.
Dzięki.
Dobra, zobaczymy dalej, uwaga, uwaga.
A mi się podoba, ciekawe dla mnie jest.
Fajne, to moje!
Patty, jaką fajną, ej, ta też mi się podoba, ale ekstra.
O, Patty, ale super!
Ej, to jest moja, widzicie?
O, super stół!
<laughs> To jest moja.
Dobra, stół wygrał, stół wygrał, ale brakuje mu jednej nogi.
Tu wygrał.
Dobra, teraz wybrać najgorszy rysunek, dobra.
O nie, najgorszy to tu. Wybrałam już.
Najgorszy to jest ten, ten jest najgorszy i temu daj łapkę w dół. Bum, dostaje łapkę w dół, dostał ten, jest najgorszy, dobra. Dałem łapkę w dół, bo był słaby i teraz musimy najlepszy wybrać. Uwaga, kto odpadnie, to jest... Ja się boję.
Najlepszy rysunek, dobra.
Dobra, teraz najlepszy, jaki rysunek najlepszy? Mi się podoba ten. Ten mi się podoba, ale chociaż Patty, dobra, ten wybieram. Okej, ten wybrałem i tutaj daję lajkacza, czyli okej. Dobra, ja się trochę boję, ja się trochę boję.
Ja już zagłosowałam.
Kto odpadnie, kto odpadnie, kto odpadnie, kto odpadnie?
Ja też zagłosowałam.
Hela Smile! Jakaś dziewczyna odpadła! Wicka!
O nie,
O!
Uuu.
spadła!
O, dobra, zostało nas coraz to mniej. Kto to wygra? To jest pytanie, kto to wygra. Narysujemy dalej.
Korona!
Korona, co?
Korona?
Koronę musimy narysować? O nie, tylko nie koronę.
No to let's go!
Ta korona musi być złota. Ta korona będzie, zrobimy tak, czekaj, tutaj tak zrobimy koronę. Dobra, muszę troszeczkę wziąć tak. Okej, robimy koronę, czyli korona musi być taka wielka korona. Tutaj robimy, teraz tu, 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 okej, dobra. I koronę będzie miał taki chłop fajny, dobra. Tu będzie miał głowę, o, elegancko. Tu będzie taki gościu, bo ktoś musi nosić tą koronę, nie? Dobra, on będzie miał koronę, tu mu narysuję ręce, o, elegancko. Dobra, tu ma ręce. I tu się cieszy, że to nie wie, <laughs> to jest Bobek, <laughs> ja go nazwię Bobek. Dobra, on się cieszy i takie będzie miał fajne te zęby, patrzcie, o, happy jest elegancko, tu ma narysuję jednego ząbka, tutaj ma narysuję drugiego i tutaj tego, o. Dobra, jest elegancko. I musimy mu pozłocić to, musimy pozłocić mu to. Dobra, no to w takim razie jak wam idzie? Ja muszę
No właśnie rysuję.
Mi dobrze, mi dobrze.
pozłocić. O nie, co mi się tutaj...
Ojej, 60 sekund zostało, no nie.
To jest tak szybko, jak to możliwe, że tak szybko?
Tak mało.
No nie, no serio. Dobra, tutaj tak zrobimy.
Ja nie mogę.
Dobra, teraz tu pomalujemy coś takiego. On będzie miał niebieskie oczy, tu będzie się uśmiechał, bo ja też mam niebieskie. Dobra. Nazwę go tutaj jeszcze musimy narysować tu. Dobra, szybko, pospieszmy się, bo czasu nie ma. B, O, B,
O nie, 37.
E, K, Bobek. O, Bobek się nazywa Bobek. <laughs> Jaki fajny Bobek. Dobra, teraz tutaj zrobię to, okej, pomaluję. Puu, patrz, jaka fajna korona, od razu to lepiej wygląda. Jo, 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 jo. Dobra, i teraz musimy zrobić teraz coś takiego. O, jest elegancki.
O nie, 19 sekund, nie wiem, czy zdążę.
Ja też nie wiem!
To jest! Jak tak szybko przed chwilą widziałem? No nie, no masakra.
Przed chwilą było więcej czasu.
Dobra, bo ja Bobka rysuję. I teraz nie zdążę, mam 7 sekund, nie zdążę, co mam wybrać.
O nie!
Nie, nie, nie.
No nie, ja nie wiem. Moja korona jest piękna po prostu.
Co mam zrobić? O nie, kończy się.
O nie, nie zdążyłam do końca.
Nie! Dlaczego to zabrało mi? Nie! Zabrał, zabrał, zabrał. Pan Szotka jest zły i zawsze zabiera co do sekundy.
Dobra, oby to wystarczyło.
Dobra, uwaga, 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 co to będzie? Teraz zobaczysz, co narysowali twoi przeciwnicy. Co to jest?
Ej, ale to jest śmieszne.
Nie no, masakra, tragedia, tragedia.
O!
Tragedia, kto to narysował?
Ej, to słodkie.
Fajne nawet.
Nie no, masakra, to jest masakra, tragedia. O, Livia, fajna nawet korona, fajna,
A moja?
Fajna.
elegancko, nawet podoba mi się. Nela, słabe, takie pół na pół, ale Nela dobrze, no tak stara się.
O. Ale fajnie to moje.
Patty też średnie, buu.
O, Patty!
A teraz uwaga, moje! Widzicie?
Bobek!
Moje Bobek, Bobek, który ma koronę.
Jak kreatywnie.
<laughs>
No nie.
Dobra, i teraz ja wybieram najgorszy.
Najgorszy rysunek.
Ej, ten jest najgorszy, to jest w ogóle jakiś najgorszy. Albo nie, albo, no dobra, to jest najgorszy. Puu, ten wypada. Okej, tego oznaczyłem.
Bobek to jest.
Bobek jest najlepszy. Bobek, <laughs> Bobek. Dobra, Shiba, damy radę, Shiba, damy radę. Teraz wybierz najlepszy rysunek. Okej, rysunek najlepszy. To jaki będzie najlepszy? Najlepszy będzie chyba Livi.
Ja mam swojego faworyta.
Okej, Livia. Ja wybieram.
Dla mnie Bobek wygrał.
Dla mnie też.
Bobek wygrał! Bobek, Bobek, Bobek.
Bobek number one.
Ej, widzowie, pamiętajcie, teraz zobaczymy, kto odpadnie. Pamiętajcie o mojej... O, uwaga, uwaga, odpada ktoś. Jo, jakiś niebieski chłop odpadł. Do zobaczenia. Pum, wybuch i go nie ma.
O nie!
Oh no.
Ej, pamiętajcie też, widzowie, o mojej nowej teczce Smilandia. Nowa teczka dostępna na moim sklepie. Z tyłu są mnóstwo postaci, jest fajna na gumkę.
Młyn wiatrowy, co to jest?
Co to jest?
To, ej, młyn wiatrowy? Co jest? Ej, dobra, to będzie ciężkie.
Co to ma być?
Młyn wiatrowy.
Oh no. Ej, to będzie ciężkie, ale dobra, rysujemy.
Młyn wiatrowy, jo, no to on jest na wiatra. A to już wiem, jak on teraz tak mniej więcej będzie wyglądał.
Na wiatr.
Okej, to jest młyn, patrzcie.
Dobra, ja zrobię brązowy może.
No a tak zrobimy. I on ogólnie, młyn wiatrowy powinien mieć wodę w środku. Ciekawe jak ludzie to narysują, jestem mega ciekawy.
Co to się stało?
Dobra, teraz tu zrobimy tak, czekaj, tu musimy go tak połączyć.
I ktoś mi jakiegoś trolla tu zrobił.
Albo nie, ja nie wiem, jak to zrobić. Dobra, teraz tutaj go połączymy. Dobra, patrzcie, jak ja rysuję, tu będzie wielkie,
Ej, mam nadzieję, że o to chodzi, bo jak nie, to ja nie wiem.
wielkie koło na środku, które się kręci, dobra, okej. I teraz tu mamy go, musimy go złączyć, że to też jest złączone. Dobra, młyn wiatrowy, no to ja rysuję młyn wiatrowy, no co. Dobra, elegancko. To pasuje i teraz tutaj wodę, bo młyn ma zazwyczaj...
O mamo.
Młyn ma wodę, czy nie?
To jest ciężkie.
Dobra, on będzie miał wodę,
Ej, to jest naprawdę mega ciężkie zadanie.
czyli młyn wiatrowy będzie miał wodę. Jestem ciekawy, czy damy radę tak to. Dobra, mój będzie wodę przy tego i ona będzie się skraplała. To będzie takie 300 IQ. I ona tutaj się tak skrapla do tego. Dobra, i teraz tu...
Ja nie mogę.
Teraz do wiadra to idzie.
Co to jest?
To do wiadra idzie. Dobra, i teraz tutaj narysujemy. Tutaj. Dobra, mój będzie fajny.
Ja nie wiem, czy to można nazwać wiatrakiem.
Dobra, mój będzie fajny, zobaczycie, elegancki. A teraz chmurki. O, 22 sekundy, jak to tak szybko leci,
O nie!
O nie!
Dobra, teraz tutaj muszę chmurki mieć. Czekaj, chmurka, chmurka, chmurka.
Szybko!
Ctrl Z możecie stosować jak coś. No a teraz tutaj, okej, chmurkę robię.
O nie! <laughs> Co mi się tu stało?
Dobra, i teraz co jeszcze? Jakoś to wypełnić.
Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Brązowe, brązowe coś. O nie, tak szybko? Dlaczego? Jo, jak szybko. Nie! Coś tu dlaczego zabrał mój rysunek?
No nie! Nie pokolorowałam chmurek!
Chciałem narysować!
Ja nie zdążyłam pokolorować w ogóle.
Oddawaj mój rysunek, ty cyganie! Oddawaj mi rysunek!
No nie, teraz zobaczę, on dał, ej, zabrał rysunek!
Uważaj, bo cię wyrzuci.
Ale on, co to jest? Nie no, masakra, to wygląda nie, to tragicznie.
Co to jest?
Wiatrak.
Tragicznie. O, ten jest...
Oto moje.
Fajnie.
O, ten jest fajny, to mój będzie inny. Ale ten mi się podoba, ładny. Nela? Nela taki coś...
O, też fajnie.
Też nie wiem, o co tu chodzi.
Jak kwiatuszek trochę ten wiatrak.
To mój!
O, to twój.
Nie zdążyłam!
Ej, fajnie, dobra, a nie wiem, czy mój jest okej.
Ej, no ciekawe.
<laughs> Bo mój ma, słuchaj,
Co to
To twój?
on ma połączy, to jest mój.
jest?
To jest wiatrowy, bo to jest wiatrowy, on napełnia wodę i ją filtruje i następnie przerzuca do beczki.
To wygląda jak oko.
Widzicie, jak bardziej konstrukcyjnie do tego podchodzę. No ej, ja to daję tu łapka w dół, to co to jest?
No dobra, niech będzie.
Ktoś jeszcze nie umie rysować tu. No i ciekawe, kto odpadnie, kto przeżyje. Ja teraz wybierz najlepszy, uwaga, wybieramy najlepszy. Najlepszy to będzie ten. Okej, uwaga, uwaga, uwaga.
Jak dla mnie Patty.
Kto odpadnie? Kto odpadnie? Ja się boję. Pan szczotka mnie wyrzuci i ja wtedy eksploduję. Ja nie chcę być eksplodowanym. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Co się teraz stanie tutaj? I jo, Smilewika!
O nie!
Puch! Chmura leci w dół! Jo, poleciała.
To pa!
I nie ma jej. Dobra, zostały, ile osób zostało? Raz, dwa, cztery osoby zostały, tylko cztery. Pomarańczowy.
Pomarańczowy?
Pomarańczowy!
Co to mam pomarańcze narysować?
O nie, Smileslow, to twoja runda.
O nie, pomarańczowy, ale co, mamy kogoś pomarańczowego narysować? Czy pomarańcze, czy o co tu chodzi? Ja nie wiem.
Nie wiem, chyba pomarańcze może.
O, taki rysunek pomarańczowy. Dobra, ja nie wiem, co by tu narysować? Pomarańczowy? No to w takim razie szukamy pomarańczowego. Taki mocny pomarańcz, gdzieś tu będzie tutaj. O, tu możemy... Ej, co jest zgadę? Nie, pomarańczowy musi być taki. Gdzie ten pomarańczowy? Taki dobry, idealny znaleźć. O, taki jest idealny. Dobra, uwaga, tu mogę rysować tak. Pomarańczowe, co może być? Pomarańczowe, czyli może narysujmy na pomarańczowym płótnie. Tutaj zrobimy. Dobra, ja rysuję Bobka. Bobek jest najlepszy. Dobra, wielka głowa, Bobek tu będzie, wielka głowa, tutaj, o, uśmiechnięty, czekaj, ja jeszcze inaczej. Dobra, tak zrobię go, o, elegancko, tak, tak, patrzcie. No i Bobek najlepszy jest to, tak, dobra.
Bobek jest najlepszy.
Teraz tu, o, okej, dobra, teraz tak mu zrobię, patrzcie, elegancko, no i on jest piękny, zobaczcie, sam siebie rysuję.
Mówisz?
<laughs> To ja tak wyglądam, patrz. Dobra, okej, tak fajnie, dobra, tu. O, elegancko. Dobra, oczy. Oczy ja mam niebieskie. Widzowie, jaki macie kolor oczu? Napiszcie w komentarzu, jaki kolor oczu macie. Jestem mega ciekawy. Dobra, ja mam takie oczy tutaj niebieskie.
40 sekund, no nie.
No serio, to jest jakieś niemożliwe.
Ej, jak ten czas tak szybko leci? Jak ten czas tak szybko leci w ogóle? Dobra, tutaj narysuję mu, o, tu, o, coś. <laughs> Co to jest? Dobra. Włosy mu rysuję, patrzcie. Ty, fajny bobek to jest. Dobra, teraz mu twarz muszę jakąś narysować tutaj taką. Dobra, wypełnimy sobie. O, elegancko. Teraz tu czerwone wypełnimy. O nie, co ja zrobiłem? Dobra, muszę dać to tutaj. Teraz dajemy sobie tu, dobra, okej. Teraz dajemy mu czerwone, superaśnie. Co jeszcze może?
O nie, 12 sekund!
O nie! Dobra, pomarańcze mu narysuję. Dobra, nie, nie wiem co narysować. Nie wiem co narysować. Dobra, mam taki, okej, taki, 4 sekundy już zostaje. 3, 2, 1, koniec, to jest mała pomarańcza.
Dobra, ja zostawiam moją.
Ja!
Pomarańczowy.
Uff.
Dobra, uwaga, uwaga, kto wygra? Proszę państwa, kto wygra? Daj mi sekundę na skomplikowanie całej twojej. Teraz zobaczysz, pan Szczotka jest mega wkurzony, a my jesteśmy czwórka. Co? O, ładnie, ej.
To moja dynia.
Twoja dynia?
O!
Fajna, pomarańczowa, tak?
Tak, bo zbliża się Halloween.
Dynia. To moje, to moje!
Znowu Bobek?
Ja cię, Bobek, serio?
<laughs> Bobek wygra, Bobek. Wow, ej,
O, to moje!
Ej, ale śliczne!
kto to narysował? Piękne, wow.
To moje! Sok pomarańczowy.
Nela! Nela jeszcze została pomarańczowa, narysowała pomarańcza, a ja Bobka narysował. Bobek za wami wygra, zobaczcie, dobra, ja robię pomarańczowy, tutaj zaznaczam to, dobra. Bobek wygra! Bobek! Widzowie, Bobek! Damy radę! Bobek! Napiszcie w komentarzu Bobek.
Bobek.
Ej, kto napisze Bobek? Bobek! <laughs>
Ej, Bobek ma tylko 4 zęby?
Dawaj, damy radę, damy radę. Uwaga, Nela, pomarańczowa. Dobra, patrzymy dynia.
Ja już wybrałam.
Zobaczymy najlepszy rysunek, no to najlepszy... Ej, ja się pomyliłem, bo ja wtedy zaznaczyłem najlepszy, a to był najgorszy. <laughs> To nie, to ja zrobiłem źle, ej. Dobra, uwaga, ktoś wypada, ktoś na pewno odpadnie. O nie, leci, pum,
O
Oh
eksploduje.
nie!
no!
Została nas tylko trójka. Tylko trójka, patrzcie, osoby. Patty, Livia i ja, trzy z naszej
No nie,
Banan?
ekipy.
ostateczne starcie!
Ej, my zostaliśmy, patrzcie. Tu Patty została, Patty została, ja.
Yeah, dobra, lecimy.
Tam, Livia jest tam, dobra, trzy z naszej ekipy Smilandii całej. Dobra, uwaga, zacznijmy, co mamy? Banan, <laughs> banan. Dobra, no to weźmy, narysujmy banana. Bananowiec.
Ja nie umiem chyba.
Czekaj, banan mój jest żółty. Dobra, rysujemy banana żółtego. Mam pomysł. Zrobię tak sobie. Banan jest taki długi.
Zrób Bobka trzymającego banana.
O, to będzie dobre. To jest genialny pomysł. Dobra, Bobek je banana. Bobek będzie jadł banana, ty. To jest dobre. Bobek stoi tu. O, ucieszy się. Tak, buzię otworzył. O, dobra. Tu ma ręce, jak se je banana. Tutaj, o, banana se je. Tutaj, tak, dobra. Taki banan, tu ma nogi. A tu się cieszy, okej. I tego banana trzeba jakoś inaczej.
70 sekund, no nie.
Ty, banan jaki jest? Może być zielony banan? Ej, banany są zielone, nie? Jo, czasami są banany zielone.
No jak są niedojrzałe, to tak.
A Bobek będzie jadł niedojrzałego banana. Dobra, on się cieszy i jeszcze mu te zęby, krzywe zęby muszę narysować, że wiecie, on nie ma czym jeść.
Bobek. Biedny Bobek.
Dobra, i oko, oczy ma niebieskie, bo to on wygląda jak ja, nie? Bobek jest jak ja, ty, teraz tu mu robię oko, dobra.
O matko.
Teraz tutaj musimy to zrobić, ale Bobek ze wszystkimi wygra, w to nie wierzę, nie? Pan Szczotka wybiera Bobka normalnie.
Ja już mam banana.
Dobra, okej, ja też mam. I teraz ja muszę tylko płótno zmienić jakieś inne, dobra. Może na takie zrobimy płótno. Pum, o! A coś takiego zrobimy, że Bobek je banana na dworzu. Na dworzu. I tu... <laughs> I tutaj będzie chmurka.
Jakie kreatywne.
O nie, co zrobiłem? Dobra, tu będzie chmurka jakaś.
20 sekund.
Tu będzie kolejna chmurka. Czekaj, tu będzie kolejna chmurka.
No nie.
Dobra, i teraz to jest piękne, ej, to jest super. Dobra, tu, pum, pum, dobra, elegancko jest! Bobek je banana! I narysuję podpis Bobka musi być. Dobra, i teraz tu, by, o, b, e.
Jest sekunda, ostatnie K
O nie!
O, zdążyłam!
narysowałem, ostatnie K. No, zobaczmy, zobaczmy, proszę państwa, daj mi sekundę, okej. Zobaczymy, co pan Szczotka zrobi. Kogo wyeliminuje? Zostały trzy ostatnie osoby. <gasps> Banan. O, Oliwia ładna narysowała.
To banan.
Banan!
Okej, ładnie, ładnie, podoba mi się. Bobek je banana.
Ej, to wygląda jak ogórek.
Patrz!
<laughs>
Bo banany są też zielone.
To mój!
O, fajny. Tam bym Bobka narysował, jak ja tego banana. Dobra, i teraz... No ja wybieram, że Livi lepszy, a twój idzie w dół. Dobra, uwaga, uwaga. Zobaczymy teraz. Kto wygra, proszę państwa.
Ej, myślicie, że może być remis? A nie, nie może być remisu.
Chyba że będzie, uwaga. Teraz mamy najgorszy, a teraz najlepszy. Uwaga, uwaga, pan Szczotka. Proszę, panie Szczotko. Dobra, biorę najlepszy ten, Livi. Uwaga, zobaczymy, kto wygra, kto odpadnie. Proszę państwa, 10 sekund, 9, 8. Kliknijcie łapeczkę w górę, kto mnie słyszy. Kto jeszcze ogląda, to klika łapeczkę. Zobaczymy, ile osób. Klikajcie łapeczkę, klikajcie łapeczkę. Uwaga, uwaga i... Patty Smile odpada!
Ja idę
O nie, Patty!
Jo, słaba jesteś! Słaba, bu, odpadła! O, odpadła.
No nie,
Wygląda na to, że zostało tylko dwie osoby. Czyli ja z tobą jestem, Livia, tu jestem, patrz, podskocz.
ostatnie starcie.
Tu jestem, tu jestem, widzisz? W każdej rundzie głosowań.
Livia kontra Bobek.
Bobek, czekaj. Tym razem wygrywa gracz z największą liczbą głosów. And the player with the most votes. Uwaga, uwaga, uwaga i kto wygrał? Jest, wygrałem! Woo, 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 jest, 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 jest,
Ja!
Gratulacje!
Gratulacje, Bobek!
wygrałem! Jest! I ty też wygrałaś! Ty też wygrałaś, chyba razem.
Ja?
O nie, padłaś!
O nie!
<laughs> Ej, ja wygrałem, ty padłaś, ja zostałem sam! Dobra, wygrałem! Jest, zostałem sam, Bobek wygrał! Bobek, tu, tu, tu. Wygrałem, jest, mamy to, widzowie. A wy wpadajcie zobaczyć mu na mój sklep fajne poduszki, które czekają na was. Poduszki Shiby, nowa kolekcja jego też na koszulkach wraz z nową teczką Smilandia. Teczka też czeka na was, elegancka, z gumką, gdzie możecie sobie zaczepić. Wpadajcie, smileslow.pl, link w opisie. Smileslow Team! Albo Bobek Team. <laughs>